Wlatuje właśnie podsumowanie meczu Holandia-Polska na De Kuip w Rotterdamie. No i Polska w, w debiucie selekcjonerskim Jana Urbana nie przegrała tego meczu. jeden do jednego to się zakończyło ten mecz. Cieszymy się z jednego punktu, bo on jest bardzo cenny w walce o bezpośredni awans na Mistrzostwa Świata w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie oraz Meksyku. Bramki w tym meczu strzelali Denzel Dumfries po dośrodkowaniu z rzutu różnego i błędzie obrońców, w zasadzie też i błędzie Łukasza Skorupskiego dał prowadzenie pomarańczowym. Holandia wcześniej nie straciła w dwóch meczach gola, wygrywając dwa zero w Helsinkach przeciwko Finlandii oraz osiem zero pokonując Maltę. Maltę, który w tej serii będzie pauzować. W tej serii pauzowała Finlandia, ale reprezentacja Polski była po przegranym meczu z Finami jeden do dwóch w Helsinkach właśnie. E, po nieprzekonujących, że tak powiem, zwycięstwach z Litwą u siebie jeden do zera i Maltą dwa do zera w słabym stylu. W stylu słabym, jeśli tak powiem. Przyszła przegrana w Helsinkach, a teraz e, remis, bardzo cenny remis na De Kuip. Matty Cash bohaterem również. Tak jak trzy lata temu w Lidze Narodów za Czesława Michniewicza. Również Matty Cash strzelił gola dającego wówczas prowadzenie naszej drużynie, a tam było remis dwa do dwóch. Teraz jeden do jednego i cieszymy się z jednego punktu w następnych meczach. Holandia podejmie u siebie Litwę. Podejmie Litwę na wyjeździe w Kownie, a Polacy w meczu u siebie zmierzą się z drużyną Finlandii. Bardzo kluczowy jest to mecz w walce o yy, chociażby baraże do Mistrzostw Świata. No bo Finlandia raczej z Litwą i Maltą będzie e, raczej smarowała, ale zobaczymy.
Jak to będzie y, wyglądało w danym momencie. A wy jak oceniacie y, mecz Holandii z Polską w ramach eliminacji Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego? I chciałbym, żeby Polska bezpośrednio awansowała na ten mundial. Chociaż to będzie takie... Nie będzie to takie proste. A ja zachęcam was serdecznie, drodzy widzowie, do subskrypcji kanału Sport Warty Uwagi. Zachęcam również do tego, żeby zostawić łapki w górze oraz komentarze pod tym filmem. Trzymajcie się. Cześć!